Ciemnoniebieska plansza. Po lewej stronie jaskrawo-żółty znak graficzny Teatr Wrażliwy, wpisane w owal dłonie w geście przytulenia. Pod nimi ikony symbolizujące niepełnosprawność wzroku, słuchu, niepełnosprawność intelektualną, spektrum autyzmu oraz ikona rodzica z małym dzieckiem. Po prawej stronie logotyp Wrocławskiego Teatru Lalek, wpisane w okrąg stylizowane białe litery W T L. Pod nimi jaskrawo-żółty napis Lot przez tęczę. Spektakl dla rodzin z dziećmi od lat czterech. Na pętli tramwajowej stoi mężczyzna w wełnianym płaszczu w odcieniach szarości. Na głowie ma czarny melonik. Jego jasne oczy są lekko przymrużone, jakby raziło go słońce. To Sławomir Przepiórka, aktor. W tle stare, dzikie jabłonki są obsypane różowymi kwiatami. Opowieść przeplatają obrazy z tramwaju. Mężczyzna patrzy przez okno, za szybą migają ulice Wrocławia. Na planszy wyświetla się napis. Czy lubisz podróżować?
No odkąd pamiętam, uwielbiałem podróżować, zwłaszcza jak byłem dzieckiem, jak byłem młodzieńcem. Im podróż była dłuższa, tym dla mnie było lepiej. Zapisywałem każdą stację kolejową, każdy przystanek, o której przyjechaliśmy, o której wyjechaliśmy. Pociąg to był mój najbardziej ulubiony środek transportu. No i najbardziej mnie jednak ciekawiło to, co widziałem za oknem. Czasami jeżdżę tymi samymi trasami, lubię podziwiać, jak się świat zmienia. Zawsze jest coś do obserwacji. To przecież nasz kolorowy świat.
Mężczyzna stoi obok wiaty przystankowej. W tle mijają się autobusy jadące w przeciwnych kierunkach. Scenę ubarwiają zdjęcia ze spektaklu Lot przez tęczę. Aktorzy w białych, puchatych kostiumach myszek. Na planszy wyświetla się napis. W jaki sposób podróżuje teatr?
No właściwie mam dwie odpowiedzi na to. Albo trzeba zamówić autokar, wsadzić cały teatr i wyruszyć w podróż, albo kupić bilet do teatru, przyjść do nas i wyruszyć w podróż teatralną. Mieć fajne nastawienie, pozytywne nastawienie, ruszyć troszeczkę wyobraźnię swoją, albo dać jej pomarzyć, pofantazjować. Myślę, że wiele obrazów, które widziałem za szyb samolotu, czy pociągu, czy autobusu, nigdy nie zobaczyłem takich obrazów, jakie można zobaczyć w teatrze. Myślę, że sztuka teatralna przewyższa tą naszą rzeczywistość, przetwarza ją artystycznie i to jest chyba najciekawsza podróż, że każdy spektakl jest inną, jakże odmienną podróżą teatralną. Zapraszam.
Aktor siedzi na przystanku M P K, patrzy w stronę kamery. Jego oczy są delikatnie przymrużone. Opowieść ilustrują filmowe przebitki. Za tylną szybą tramwaju miga budynek Wrocławskiego Teatru Lalek, przystanek przy placu teatralnym, dom handlowy Renoma, rzeźba Arlekina przy Teatrze Muzycznym Kapitol. Na planszy wyświetla się napis: którą z teatralnych podróży wspominasz najlepiej?
Działo się, akcja działa się trzydzieści lat temu, to jest ważna informacja, bo nie było wtedy telefonów komórkowych, nie było internetu, więc nie tak łatwo było na przykład zmienić bilet, czy dowiedzieć się, czy dany pociąg, autobus, czy samolot odjeżdża, odlatuje wtedy i wtedy. Trzeba było to sprawdzić namacalnie, że tak powiem. Wyjechaliśmy z grupą przyjaciół do Avignon na festiwal, Międzynarodowy Festiwal Teatralny. Byliśmy tam dwa tygodnie i jechali, mieliśmy też fantastyczną podróż. Jechaliśmy autokarem, takim kursowym, turystycznym autokarem z Wrocławia do Arles, a z Arles pięćdziesiąt kilometrów do Avignon pokonywaliśmy je pociągiem. I gdy tam dojechaliśmy, szefowa naszej wycieczki, pani profesor ze szkoły teatralnej, dowiedziała się w informacji, o której odjeżdża pociąg powrotny za dwa tygodnie. I rzeczywiście za dwa tygodnie przyjech-, przyszliśmy na dworzec w Avignon. No i czekamy, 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 pięć minut, dziesięć minut, piętnaście, pół godziny mija już po planowym odjeździe tego pociągu, a pociągu nie ma. Były zamknięte kasy, były zamknięte informacje, dlatego że była niedziela. A w niedzielę, jak się okazało, we Francji nie wszystkie pociągi jeżdżą tak samo jak w każdy inny dzień. Pani zawiadowca powiedziała nam, proszę Państwa, specjalnie dla Was dzisiaj w Avignon zatrzymają się szybkie linie T G V. I specjalnie dla Was zatrzymają się również w Arles, żeby nas wysadzić. My byliśmy przerażeni, dlatego że mieliśmy tylko pieniądze dosłownie na pociąg osobowy do Arles z Avignon, a pociągi T G V to były wtedy drugie co do prędkości na świecie, więc kosztowały no, kolosalne pieniądze. Pani zawiadowca nas uspokoiła, powiedziała, że to jest ich wina, bo nas źle poinformowali i za darmo będziemy mieli ten przejazd. Było fantastycznie. Ja siedziałem przy oknie, rozmawiałem z moją koleżanką i w pewnym momencie moja koleżanka mówi: odwróć się do szyby. Ja się odwróciłem do szyby i zobaczyłem, jak obrazy, świat mi tak szybko ucieka, ale w ogóle nie poczułem startu tego pociągu. Czuliśmy tylko potem lekkie hamowanie. Ale było nam niezwykle sympatycznie, że oni się tak o nas zatroszczyli. Konduktor przy nas siedział, byli naprawdę bardzo mili i przepraszali nas za to, że nas źle poinformowali. No, będę to pamiętał, naprawdę myślę, że do końca życia.
Mężczyzna wysiada z tramwaju. Jego sylwetka robi się coraz mniejsza, w końcu znika wśród ludzi na przystanku.
Witam Was wszystkich serdecznie. Chciałem Was bardzo gorąco zaprosić na przedstawienie Lot przez tęczę. Jest to przezabawna historia, którą wyreżyserował Radosław Kasiukiewicz, nasz kolega, a ja tam gram Chiki. Myszkę, podróżniczkę, która była tu i tam i marzy o tym, żeby polecieć samolotem. A nazywam się Sławek Przepiórka.
Lot przez tęczę w reżyserii Radosława Kasiukiewicza to przedstawienie adresowane do rodzin z dziećmi od lat czterech. Na spektakl z audiodeskrypcją i tłumaczeniem na polski język migowy zapraszamy osiemnastego kwietnia o godzinie dziesiątej. Bilety można zarezerwować pod adresem widownia małpa teatr lalek wroclaw kropka p l.